Elo, dzisiaj muza. No może nagrałem ją właśnie przed chwilą. Długi będzie materiał, ale warto było. Siema, ja się nazywam niby Stitch, a tak naprawdę to ja jestem Olek. Dziś nagrywam Brawl Starsa czasami. Te skoki na czeskie robię dziś. Dziś. Robię to, robię sobie dziś, dziś. Nie wiem, co mam robić sobie dziś, dziś. Autorskie prawa ciągle mam dziś. Może jakoś nie będę miał dziś, dziś. Jakoś sobie myślę, patrzę na moje filmiki, jakoś jeszcze to było miesiąc temu, tak jakoś jeszcze wtedy się nagrywało, a teraz nie wiem, jak to robić sobie tło.
Dzień dobry, widzowie! Dzisiaj Brawl Starsa znowu na
Nie wiem, co mam robić, ała też o.
Uciekłem. Dzień dobry, widzowie Ludka. Dzień dobry, mały malutka.
Nie wiem, co mam robić, nareszcie tutaj.
On to się instaluje na hobby. On to się instaluje. O! Tak, Pa! Patryk, ja się na chwilkę wyciszę.
Właśnie kiedyś to było coś.
On gra w Brawl Starsa na hobby, ale dzisiaj nareszcie zagra ze mną i zwykłego Brawl Starsa. Śpiewam wam coś. Ale muza! Dawaj dalej! Co? A dawaj dalej!
Kiedyś to były lata jakieś tam. Nie wiem, co się dzieje nawet.
Ja dzisiaj nagrywałem do dobra? Nie. Skąd to Brawl Starsa nie
Nie wiem, co mam robić już od kilku miesiąc temu to jakoś się trzymało.
Wczoraj nie mogłem nagrać, bo miałem plan.
Kiedyś mogę zginąć.
Cicho bo. A bo ja tak wczoraj dwa suwaki ciągle po dupie dostawałem. Oczywiście nie siedziałem do pierwszej w nocy, żeby uzbierać na tego skinka. Proszę bardzo za subskrypcję tego skinka. Trzeba docenić. Trzeba go docenić. Bo ja na niego zbierałem do pierwszej.
Kiedyś to się jakoś trzymało, nie wiem jak, może lepiej.
Uwaga, uwaga. Zobaczcie. Ta, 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 ta. Do trzeciej w nocy spałem. Do pierwszej. Pierwszej. Dobra, no to nawet po pierwszej, ale i tak to puszczę. I spałem do dziewiątej. O kurwa. Ja nie wiem, jak ty przetrwałeś. <laughs> Nie dziwię się.
Nie wiem, kiedyś to było.
Yoshi Insano. Jakby poczekajcie chwilę, aż Patryk coś tam zainstaluje na Happy Modzie.
Nie, ja nie będę grał w Brawl Starsa. Miałeś, obiecywałeś. A ty nie obiecywałeś, a mieliśmy grać w lata, a nie w połowę. Ale mi się nie chciało, mi tak tam się nudziło.
Kiedyś to były takie lata, że w ogóle nie chciało grać ze mną w Brawl Starsa.
Ale ci się nudziło w Brawl Starsie. No nudziło ci się, tam przynajmniej można chodzić, a nie siedzieć na tyłku.
Kiedyś to w ogóle jakiś koncept nie dla dzieci.
Widzowie, dzisiaj zagramy sam Brawl Starsa na darmowym.
Zaraz pewnie demonetyzację dostanę dziś, ej. Jakieś tam rozmowy prowadzę notatkę, o takich tatkę, prowadzę notatkę.
I tak będę mówił. Nie, nie będę. Do widzenia, Bartek.
Pani Breder, mnie to nie obchodzi.
Ostatnie słowo do widzów.
Tu, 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 tu.
Czekam. Nie będzie ostatniego słowa. Subskrybujcie Olka. Dobrze, do widzenia, pa.
Kiedyś to było jakieś, się nazywałem Duet.
Pa. Ale ty się czujesz. A no w sumie? No dobrze, jak to mówiłem, zagramy w Brawla.
Kiedyś to normalnie jakoś tak.
Grałem od skina Franka. Cóż, patrzę sobie, to nie miałem wcale tam foldera, małe dziewczynki, jak taki jeden youtuber. Ja też może jestem youtuberem.
Nie wiem, co tam kiedyś jakiś youtuber robiłem.
I to było.
Nie wiem w ogóle.
Dobrze, subskrybujcie mój kanał. W ogóle robiłem tą muzykę trochę. Piena SA.